Ale jest afera, ja pierdzielę. Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj poznamy razem wspólnie Kristynę, panią z Ukrainy, która jest asystentką Donalda Tuska, czyli premiera. Jest to tak niezwykle ciekawa sprawa, jest to tak dziwne, że jak ja się zagłębiałem w temacie, to tam wypływały coraz to dziwniejsze i takie nienormalne fakty. Moi drodzy, żeby nie było, że tylko mówię, a nie pokazuję, no to lecimy. Zobaczcie, jesteśmy na stronie Sejmu. Tutaj jest profil Donalda Tuska, jest oryginalna strona Sejmu, nie tam jakaś podróba. Zjeżdżamy sobie w dół. Tutaj są, zobaczcie, wykaz współpracowników, otwieramy. Jest pani Patrycja Czerska, asystent społeczny, oraz pani Kristina Voronowska, asystent społeczny. Pan Donald Tusk, premier, ma dwie asystentki. Jedną Polkę, drugą Ukrainkę. Kim jest pani Kristina? Pani Kristina Voronowska, czyli główny asystent Donalda Tuska, jest absolwentką kosmetologii, jest zakochana w anatomii skóry, specjalizuje się w technikach stylizacji i upiększania okolicy oka i brwi. Czyli okazuje się, że asystentką naszego premiera jest pani kosmetolog, która specjalizuje się w brwiach, w upiększaniu, w branży beauty. Patrzcie, klikamy sobie, żeby nie było, że jakieś tam fake newsy, informacja w sprawie danych dotyczących społecznego współpracownika posła Tuska, bo on wtedy posłem akurat w tym czasie. Jest tutaj urodzona dwudziestego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, Biuro Krajowe Platformy. Ona jest od niedawna, umowa o pracę. Zobaczcie, jest podpis Donalda Tuska. O, z maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zobaczcie, podpis Donalda Tuska, podpis pani Krystyny. Mało tego, pani Kristina to ma swojego Instagrama. To znaczy miała Instagrama, bo jak teraz wchodzę, to coś poszło nie tak. To nie wiem, to sobie zobaczcie, może jak już oglądacie ten film, to już może wszystko poszło ok. No ale dziwnym trafem coś poszło nie tak u pani Krystyny na Instagramie. No i teraz, moi drodzy, słuchajcie. Pani Kristina jest podobno członkinią Beauty Razem, czyli takiej branży beauty od ponad czterech lat. I teraz, moi drodzy, zobaczcie, co się dzieje, bo to jest pani, która jest w branży beauty. No i moi drodzy, o, w tym roku, w tym roku Tusk spełnił jedną z niewielu swoich obietnic. osiem procent V A T dla branży beauty. Od pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jest projekt rozporządzenia. Stawką ośmioprocentowego V A T-u zostaną objęte między innymi usługi pielęgnacyjne i upiększające dotyczące urody i twarzy.
Czyli branża pani Kristiny, asystentki Donalda Tuska. Najpierw branża otrzymuje pomoc, czyli Tusk spełnia swoją obietnicę, po czym Tusk przyjmuje panią Kristinę jako swojego asystenta. To nie, że to jest jakiś tam asystent, bo to jest asystent, który jest na jego oficjalnej stronie. To nie jest byle kto. To jest asystentka, zobaczcie, asystentka społeczna. Tutaj jest podpis. To nie jest byle kto. Ona w tym czasie, kiedy zostaje asystentem, już ma, już ma branżę beauty, czyli jej branżę z obniżonym podatkiem. Czyli okazuje się, że nasz premier bierze sobie asystentkę panią z Ukrainy, Ukrainkę, która pozuje w takich bardzo, ale to bardzo odważnych pozach, zdjęciach, nie wiem, fotografiach. Jest z branży beauty, branża beauty otrzymuje pomoc rządową, a żeby jeszcze było ciekawiej, to ta pani Kristina gdzieś tam na jakichś rosyjskich tych takich społecznościowych chwaliła się, że ona to pochodzi z Międzyrzecza. A jak się okazuje, w okolicach Międzyrzecza, zobaczcie, Międzyrzecz, nasze miasto, taka strona, to jest akurat artykuł z dziewiątego kwietnia dwudziestego pierwszego roku. Trzy dekady temu stały tutaj zrujnowane bloki poradzieckie. Dziś to kwitnące osiedle. Zobaczcie, to tutaj w tych okolicach pani Kristina przyszła na świat. Są to były jednostki radzieckie. No, tak po prostu. I teraz pytanie, kim byli rodzice pani Kristiny? No, skoro służyli gdzieś tam w jakichś służbach, no to prawdopodobnie mieli jakieś powiązania z, z jakąś agenturą wpływu rus- ruską. To nie dość, że sobie Tusk wziął Ukrainkę, to jeszcze może agentkę ruską, nie? Ja pierdzielę, branża beauty. Kosmetolog, kosmetolog. No tego jeszcze nie grali w tym kraju. I teraz, moi drodzy, dwa artykuły, żeby nie było, że jestem gołosłowny. Najpierw, no takie mainstreamowe, fakt. Tajemnicza kobieta u boku premiera. Kim jest asystentka Tuska? Internet obiegł informacje o tajemniczej asystentce społecznej Tuska. Na stronie Sejmu widnieje jej imię i nazwisko Kristina Voronowska. Kobieta zaskoczyła wielu swoim <laughs> nietypowym połączeniem profesji. Oprócz bycia społeczną współpracowniczką Tuska, Woronowska jest także kosmetolożką zakochaną w anatomii skóry. Jest asystentką Tuska od siódmego maja dwudziestego czwartego roku. A teraz W P kropka P L wiadomości. Afera wokół asystentki premiera. Mamy głos z kancelarii. Postać Kristiny Woronowskiej, która w maju została asystentką Donalda Tuska, wzbudza od wczoraj ogromne zainteresowanie internautów, którzy starają się wyszukać kolejne szczegóły z jej życia. Wirtualna Polska zweryfikowała informacje dotyczące kobiety. Jak przekonuje szef kancelarii premiera Jan Grabiec, została sprawdzona przez służby Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Kristina jest asystentką od siódmego maja.
Ale teraz dopiero zrobiło się o niej głośno. Pojawiły się również niepokojące, jak podaje W P P L, sugestie, że ma krewnych w Rosji, którzy wspierają wojnę tutaj z Ukrainą. Oraz że urodziła się w Polsce, ale niedaleko jednostki ówczesnej Armii Czerwonej. Ogólny odbiór miał być jeden. Asystentka posła Donalda Tuska ma niewyjaśnione związki z Rosją. Kristina pracuje w Platformie, jak podają platformersi, od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Została przyjęta na stanowisko sekretarskie, gdy szukaliśmy nowych ludzi, aby rozbudować biuro przed kampaniami wyborczymi. Tak poinformował ten grabiec od Tuska. Ona skończyła ekonomię w Ukrainie, jak tutaj na Ukrainie, ja bym powiedział, napisał, i pracowała tam w bankowości. W Polsce mieszka od dwa tysiące osiemnastego roku. No to brawo! Słuchajcie, pani Kristina mieszka w Polsce od sześciu lat i już awansowała na stanowisko asystentki premiera. Czyli jeśli pani, która mieszka w Polsce od sześciu lat, jest asystentką premiera, to co? To nie było innych kandydatek? Naprawdę nie było innych kandydatek? To nie dlatego, że jestem jakiś nietolerancyjny, no ale skoro jest na przykład premier Polski, to powinien mieć chyba kandydatkę z Polski. No chyba że miałby kandydatkę na przykład z Ukrainy, która by zajmowała się sprawami ukraińskimi i tam by sobie mieszkała. No to nie mam nic przeciwko, ale skoro on ma dwie kandydatki, to znaczy dwie asystentki, jedna jest Polką, druga Ukrainką, no to coś tutaj nie pasi. Coś tutaj, kurczę, nie zatrybiło. Szukała pracy w bankach, jak oni tutaj podają platformersi, a gdy nie mogła jej znaleźć, zatrudniła się w gabinecie kosmetycznym. Ale cały czas odpowiadała na zaproszenia rekrutacyjne i tak trafiła do nas, czyli do Platformy. Szefowa naszego biura Monika Krzepkowska uznała, że Krystyna ma potencjał, że dobrze mówi po polsku, bo jest z pochodzenia Polką i że warto dać jej szansę. Szef kancelarii Tuska potwierdza, że Kristina Voronowska urodziła się w Polsce, bo jej ojciec stacjonował w naszym kraju jako żołnierz Armii Radzieckiej. Mężczyzna jako Ukrainiec wstąpił do, po powstaniu Ukrainy do tamtejszej armii. Dziś jest emerytowanym wojskowym Armii Ukraińskiej, powiedział armii tam radzieckiej. Służył w wojskach lotniczych, obecnie zajmuje się kwestiami bezpieczeństwa i ochrony. Woronowska wychowała się na Ukrainie, ale jej dziadkowie mają mieć polskie korzenie. Aha, to oni jeszcze nie wiedzą, ten grabiec nie wie, podobno mają. Kobieta ma daleką rodzinę w Rosji, ale wbrew temu, co twierdzą internauci, nie jest jej siostrą. To nie są osoby, z którymi ona utrzymuje kontakt. No po prostu nie wierzę, ja naprawdę nie wierzę. Ja nie wierzę w to, co widzę. No po prostu nie wierzę. To nie może być prawda. Naprawdę, no to, to już jest bomba. To już jest bomba. Tusk sobie ogłosił, że ma dwie asystentki. Jedną jest pani Kristina, która naprawdę no ma takie atrakcyjne, że tak powiem, no takie instagramowe zdjęcia. Instagramowe zdjęcia. Lubi robić zdjęcia w Sopocie, w Sopocie, na molo w Sopocie. Branża beauty dostaje pomoc rządową. Po prostu nie, ja... Dobra, kończę to. Moi drodzy, napiszcie, co o tym sądzicie. Pozdrawiam panią Kristinę. Pozdrawiam wszystkich branżowców beauty. Do usłyszenia, cześć, papa.